Oglądaj Fancy Nancy Clancy w Disney Junior.
Bonne nuit, papillon. Skrzydłami rusz i leć. Spędzimy razem ten przepiękny dzień. Polecimy do spa, kelner kawior ci da. Skrzydłami rusz i leć. Skrzydłami rusz i leć. Przed nami obłoczki jak creme de la creme. Nauczymy się dziś z gracją w niebo się wzbić. Skrzydłami rusz i leć. Czeka wykwintny świat, elegancja i szyk. To wprost magnifique. Polecimy jak nikt, po francusku jak chcesz. Mówić nauczę cię. Skrzydłami rusz i leć. Skrzydłami rusz i leć. Witaj w naszym Ulala Spa. Problemy au revoir. Na relaks przyszedł czas. Podnoszę fotel, teraz patrz. Luksusów nie brak nam. Wszystko dla najlepszej z mam. Świeczki, lakier, drogi krem. To jak na jawie słodki sen. Połóż się, rozluźnij twarz, bo dzisiaj dzień dla siebie masz. Odstresujesz się tu w mig i migiem będzie fantastik. Witaj w naszym Ulala Spa. Problemy au revoir. Odpoczynku poznasz smak. Bo kocham cię tak, kocham cię tak. Moja mamo, żyj nam sto lat. Na ulicy ktoś dla mnie gra. To jest miasto ulala. Ten tort po francusku, och, mua, mua, mua. Za to kocham Paryż. To wieża Eiffla lub La Tour Eiffel. Tu wszystkie panie są wprost très belles. Nie mówią mi dziecko, tu jestem mademoiselle. Za to kocham Paryż. Jest po prostu piękny, po nocach mi się śni. A zamiast proszę dzięki mówią merci.
S'il vous plaît.
Na śniadanie jem baguette de pain. Nad Sekwaną malują mnie. Fantastique, magnifique. Tak właśnie czuję się. Za to kocham Paryż. Bonjour! Dziś poza domem pierwsza noc to nie jest łatwa rzecz. Niezbędnik nocny musisz wziąć, a strach odejdzie precz.
Un, deux, trois! Gdy w domu hałasuje coś i jest naprawdę strasznie, od razu nauszniki włóż i już za chwilę zaśniesz. Gdy ciemności boisz się, a noc za długo trwa, to latarkę zaświeć w mig. Wystarczy tylko jeden pstryk i wtedy wszystko gra. Gdy trochę burczy w brzuszku, przekąskę małą zjedz, a zdjęcie ci przypomni, że rodzice wrócą wnet. Bonne nuit!
Stuknij w ekran, by obejrzeć więcej i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają na ciebie twoje ulubione programy.